W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże Ojcze, Ty wiesz, jak boli mnie fakt, że bliska mi osoba żyje z dala od Ciebie. Pęka mi serce, gdy wiem, że nie chce ona szanować Twych przykazań. Nie ma chęci być częścią Kościoła. Życzę tej osobie jak najlepiej, wiedząc, że ma ona w swym sercu wielkie pokłady dobra, którymi ją obdarzyłeś. Proszę, ulituj się nad nią i oświeć jej umysł, by zobaczyła, że to Ty nadajesz życiu sens. Panie, Ty jeden masz dostęp do serca człowieka. Ty najlepiej znasz emocje tej osoby. Wiesz, co musiało się stać, że postanowiła ona odwrócić się od Ciebie. Błagam, otocz ją swym cudownym miłosierdziem, by zstąpił na nią Duch Święty i obdarzył ją cudownym darem wiary, który przepełni ją głęboką radością i pokojem. Proszę, dodaj tej osobie wszystkiego, co będzie jej potrzebne, by potrafiła całą sobą poczuć Twoją bliskość, by uwierzyła, że nigdy nie jest sama. Ojcze, wybacz mi tę chwilę, gdy brakowało mi cierpliwości względem tej bliskiej mi osoby. Wybacz moją pychę, gniew i brak empatii. Postaram się odmienić w intencji tej osoby, moimi dobrymi czynami, chrześcijańską miłością i łagodnością stanowić wzór osoby wierzącej. Zrobię wszystko, by ta osoba zobaczyła dzięki mojemu postępowaniu, że warto jest żyć, wierząc Chrystusowi. Proszę, odmień moje serce. Prowadź mnie na tej drodze, bym umiała obdarzyć niewierzącą osobę tym, czego potrzebuje do nawrócenia. Panie, Ty możesz wszystko. Zawierzam Ci życie bliskiej mi osoby, wiedząc, że Ty zaopiekujesz się nią najlepiej. Proszę, niech Twoja miłość będzie przy niej codziennie i pozwoli nam kiedyś spotkać się w Królestwie Bożym. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!